Siemanko, dawno mnie nie było, a jak już coś dłubałem, to na Polsce lub serwerach pomocniczych. Na Polyphemosie jedynie karty i to też nie zawsze. No i teraz pora je przerobić, tylko właśnie nie wiem, bo mi się coś pobugowało. Tu mam wartość 15, chciałem wzmocnić tu do trzeciej gwiazdki, żeby wzmocnić do 55, ale nie wiem, co wyjdzie, bo tu mam pobugowane. I teraz właśnie na wizji pokażę, o co chodzi. No mam Cungmoki 59, no jak dodam, mam 60, ulepsz kamień, działa. Ale Yongli, a zaraz, może jeszcze dodam gdzieś, gdzie 120, czyli na przykład Miczeng. Mam 119, awansu nie ma. Biorę, klikam, mam 120. Nie odświeżyło się, 120, ulepsz. No i mam 4 gwiazdki i mogę się już na przykład teleportować. Mam nadzieję, że mnie teraz nie wyrzuci. No i po jakichś fuzjach, gdzie tam zdarzyło się przypadkiem zrobić parę poziomów kart, mam na przykład tak, tu przebite, wymagane 120, a jak wezmę ulepsz kamień, to mam za mało zarejestrowanych kart. No i właśnie znów powtórzę zwrot na wizji. Teraz kliknę to. Jest, no nie można dodać karty. No i będę musiał pisać do tego nieszczęsnego supportu, bo mam tak z 3, 4, 5 potworkami. No, teleportacja działa. No niby fajnie. No ale no problem jest tego typu i rodzaju, że no nie mogę dalej dodać na przykład tego tygrisa. Gdzie go tu mam? Tutaj. Sytuacja się powtarza. No i dobra, ale dodam to, co mogę i co jest potrzebne do zwiększenia bonusu pola, czyli tygrys, niedźwiedź, dzik. Chciałem się zatrzymać na 39 i w sumie może dobrze wyszło, że osoba, która na sekundkę przysłowiową została poproszona o pomoc, Kliknęła niechcąco awans, bo teraz bym miał zbugowane i to. A tak to no spróbuję teraz tygrys niedźwiedzik. Tu mam wartość ataku 15. Ubiega się osiągnięcie. Ok, wzrosło do 30. A nie pokazałem ataku, ale tu miałem 341. No to zwiększyło się o dodatkowe 15, czyli nie ma tak, że wcześniejsze 15, że wcześniejsze 15 i 30 to 45, tylko po prostu 30, co było raczej wiadomo, ale aż tak dużo osób nie robi karty, to wolałem się upewnić. No i ciekaw teraz jestem, jak tu sobie dodam te wszystkie karty, czyli będę miał ich 99, co z tego wyjdzie. Postaram się teraz jak najmniej ględzić. Aha, jeszcze... O! O właśnie, 48. Czyli zatrzymało się... Zaraz, dobrze to wyświetlę? 10, 19, czemu nie 49? No bo jak mi tak na pierwszy poziom pożarło... Nie, bo teraz liczę chyba tak jakby było na 9. Czyli 30 i 9 i jeszcze raz 9. No i mam dopiero pierwszą gwiazdkę. Tu się nie odświeżyło. O, teraz się odświeżyło, dobra. Czyli teraz będę miał 30 kolejne, czyli na 78 i tak ja bym miał dwie gwiazdki. Dobra, sam się zamotałem. Ale dlatego, że się trochę wybiłem z rytmu. O, właśnie tu spadło migające i ciekawe, czy mogę teraz dodawać, ale najpierw póki można, to dodaję i uchylę i postaram się przerobić na ten trzeci poziom, czyli to moje minimum.
Czyli co? Do 3 gwiazdek teraz nie dobiję? Jak to policzyło? Niby powinienem mieć 90. O właśnie, zaraz. Tutaj jest 60. Dobra, to sobie na spokojnie. Teraz nie liczę, bo będę pierdzielił głupoty jak w pośpiechu. Będę chciał to wykminić. Czyli chcę zwiększyć poziom. No tak, no i teraz mi pokazuje, czy wróciło do Nie. Dobra, mniejsza, zaraz, nie mniejsza, tylko no teraz pokazuje mi dwie gwiazdki. No ale to nic mi nie da, bo teraz kolejny awans potrzebuję jeszcze więcej. I tu mam 30. A no to 69 i 30 to by się zgadzało. To nie wiem, co ja wcześniej policzyłem, że mi wyszło. Policzyłem źle, że mi wyszło 78. Zazwyczaj z matematyką sobie radzę dobrze, ale może tu nerwy. Nie chciałem czegoś źle powiedzieć, a z powodów zdrowotnych i życiowych no nie uczyłem się niestety tych programów do edytowania. Chciałem już mieć spokój z tymi kartami. No i ciekawe, czy teraz jak się uda awans, to mi się naprawi Yongli. No i dobra, i tutaj jest 99, czyli to, co uzbierałem do tego miejsca, było zgodne. No i tu normalnie działa ulepsz. Tutaj czy działa ulepsz? No nie można, czyli dalej zbugowane. No ale najważniejsze jest to, no niby działa 30, ma wzrosnąć do 55, to atak jeszcze o 25 urośnie. Czyli 356. Ile mówiłem? 25, 350, 360, 370, 381. Fajnie to, to, to. Ubiega się osiągnięcie.
Wiadomo, 55, czyli 381, no i jest zgodne. Czasu było potrzebne dużo, ale no 55 ataku, no to chociażby nadrabia itemki, które mają wartości ataku 40, a drugi dobry bon. I tak jak wcześniej mówiłem, coś za coś. No i teraz ostatnia rzecz. Czy uda się naprawić to, co zbugowane? A właśnie, bo tutaj pokazuje... O! Tutaj w ogóle się zmieniło i awans na 5 gwiazdek. Ulepszyć się nie da, ale mogłem dodać. To tyle dobrze. Co z... Dobra, to wystarczy mi. Jest ok. To co uzbierane dalej mogę klikać. A, bo nie mówiłem, że na zmianie postaciach podkładałem dużo kart, jak już pobugowane. I tu nie było 120, to sobie gdzieś poodkładałem. No i ulepsz. A właśnie, mogę na przykład... Albo nie, nie transformuję się, bo nie chcę zbugować. Lian. Dobra, Lian się odbugował, czyli najważniejsze to, to i to. Gdybym chciał dalej robić, to się naprawiło. Serang, fajnie. Działa. No to niestety nie działa. Scrofa nie działa. No Jinhee to nie mam nigdzie indziej. Tak samo z małpą. Bera. Ok. Ulepsz. Tigris. Ulepsz. I tutaj nie mogę. Czyli będę musiał pisać na support, żeby naprawili mi to jedno, dwa, trzy. Bo wtedy nie będę mógł dodawać dalej, a jak już do nich będę pisał, to jeszcze naprawię jedną postać, bo kiedyś był bug i mnie wyrzuciło z mapy likanów, a mam tu dalej misje, które są tam aktywne. Także postaram się za jednym zamachem. Sorry za przeciągnięcie, ale przez to, że się pobugowało, to zeszło dłużej. Dzięki za uwagę. Cześć.